Outsider, słynny outsider już. <laughs> Zaczęło się jak Real z Bayernem. To rywal atakował, wystrzeliliście bramkę, ale jakby było pod kontrolą. Zawsze wychodziliście na prowadzenie, rywal dochodził, ale jednak ostatnie dwa ciosy zadaliście wy, outsider, więc tak wcale nie na końcu, nie obok, nie jesteście.
No to jest też część taktyki Nierealu, nieważne z kim gramy. Często stawiamy na żelazną defensywę i na strzelenie czegoś z kontry. Niestety nigdy nie będziemy grali tiki-taki, ale liczymy, że osiągniemy coś bardziej w stylu Realu może, <laughs> albo Chelsea. <laughs>
Bo dobrze wam idzie w tym sezonie, czy niedobrze? Jesteście bardzo wysoko w lidze, w tej najwyższej, tak? Czy jak to wygląda u was?
Właściwie jesteśmy na samym dole, nie trafił pan, 0 punktów.
No tak, ale w najwyższej klasie.
No tak, w najwyższej klasie, no ale pierwszy sezon po wielu latach w Ekstralidze to jest trochę na ogranie, także kilka porażek jest wkalkulowanych.
O to mi chodziło.
Szczególnie na początku sezonu dostawaliśmy samych mocnych przeciwników. Dzisiaj nawet było widać, że dużo sił rzuciliśmy na mecz przedwczorajszy z Nissanem Polody, niestety przegrany, ale długo trzymaliśmy się z dobrym wynikiem. No dzisiaj trochę to pokutowało w grze, co mógł pan oglądać pewnie. Ale liczymy na drugą część sezonu, kiedy dostaniemy trochę słabsze drużyny, my się trochę bardziej jeszcze ogramy, także jest trochę świeżej krwi w drużynie, także potrzebujemy trochę czasu i na pewno będziemy dużo wyżej.
Czyli jest materiał do analizy, władze klubu się zbierają, tak, analizują, czy jak to jest w tej chwili na bieżąco?
Oczywiście to jest tradycja Nierealu, zawsze jest jakby opinia trenera po każdym meczu, każdy dostaje na pocztę, może poczytać sobie, co zrobił dobrze, co zrobił źle. Także nie mieliśmy zbyt dużo pochwał na początku tego sezonu, ale jest już coraz lepiej, nawet po ostatnim przegranym meczu trener nie szczędził komplementów za serce do gry, prezes jest też zadowolony, ponieważ no, drużyna stanowi ciągle kolektyw, atmosfera jest bardzo dobra mimo słabszych wyników.
Outsider, czyli nasi goście, przyjaciele spoza Poznania, tak, kolejna ekipa.
Tak, taka mieszanka.
Tak chyba poza to nie jesteście na końcu, bo stawić tak duży opór rywalowi z Ekstraligi było, nie było.
No, w ten sezon właśnie rozpoczynamy nasze zmagania w Redboxie. Chcieliśmy się sprawdzić. W tej chwili startujemy w drugiej lidze i miło nam było właśnie zapoznać się z poziomem, jaki jest w Ekstraklasie. No i mam nadzieję, że godnie reprezentowaliśmy właśnie Outsidera i w następnym spotkaniu będzie lepiej. No, Puchar niestety w tym roku się dla nas kończy, ale liga trwa dalej.
Dochodziliście rywala dwukrotnie, było blisko, mecz na styku, bardzo niewielka różnica.
Tak, no tak jak pan mówi, no, cały czas gra na ostrzu noża.
Brakowało tych wykończeń. Ostatnie podanie, ostatni strzał, brak dopieszczonych piłek, no i to powodowało, że te sytuacje, które mieliśmy, no nie były wykorzystane, no i nie mogliśmy przeciwnika przełamać.
Muszę wam powiedzieć, że startując w drugiej lidze, no to duży szacunek od początku, bo rzadko który debiutant tak wysoko startuje, więc na pewno nie jesteście nowicjuszami, zresztą co widać. Macie jakieś doświadczenie, reprezentujecie godnie Mosinę, w Glory tutaj mistrza przyjeżdżacie, tak?
Tak, no w Mosinie też zimą gramy na hali. W tym roku zdobyliśmy właśnie tam mistrza Mosiny. No a tutaj, no mówię, też chcieliśmy na wiosnę spróbować naszych sił na jakiejś takiej lidze typu właśnie Red Box i orientowaliśmy się, że w sumie no jest tu kilka lig, jest jakiś tam poziom, który można przeskakiwać coraz wyżej, no więc chcieliśmy spróbować.
Macie taki katalog gwiazd, ktoś ciągnie tą drużynę, na kim się opiera? Czy jest to drużyna z dużą historią, jakby właśnie z takim trzonem, który jest od zawsze?
To znaczy, tak, dokładnie, jest trzon, który jest od zawsze, z latami oczywiście, jak to zwykle bywa, jest pewna kosmetyka, starsi odchodzą, młodsi przychodzą. No a nasza siła to polega właściwie na drużynie. Nie ma czegoś takiego, że dwóch ciągnie cały zespół, tylko jest cały zespół gra na drużynę i to myślę, że też nam dużo daje.